Cześć, jestem Marysia i mam 13 lat. Wiem, że wiele osób w moim wieku nie za bardzo wie, jakie mogą mieć hobby. Siedzą w telefonach i właściwie całymi dniami grają albo oglądają coś na YouTubie. Dlatego właśnie zamierzam sprawdzić, jakie hobby właściwie mogą mieć ludzie w naszym wieku.
W środku poruszają się takie młoteczki, które uderzają w te struny, ale jednocześnie podnoszą się tłumiki, czyli te takie czarne.
I co te tłumiki robią?
Te tłumiki robią coś takiego, że jeśli nacisnę klawisz, to gdyby tłumik się nie podnosił, to po prostu nie byłoby dźwięku.
Aha, czyli to tak. Czekaj, ja teraz spróbuję. To jest C, tak?
Tak, odtąd dotąd.
A, ja nie umiem nawet odpowiednio przełożyć palców.
To spójrz. Gdy zagrasz tutaj trzema palcami pierwszymi, to tutaj przełóż pierwszy palec. I do końca po prostu graj po kolei. Teraz czwarty, czwarty, piąty.
Czwarty, piąty, dobra. Stąd jeszcze raz.
Pierwszy
Jeszcze?
i C.
Dobra.
I to jest gama. Bo wolniej. W takim tempie spróbuj.
To, tu, tu, dobra.
Nie. Tu, tu i tu.
Tu, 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 dobra. No.
Ja spróbuj wolniej, bo ja nie nadążę wtedy. 3, 2, 1, T.
Trudne to jest. Jakbym miała jeszcze ogarnąć drugą rękę, to myślę, że bym tego nie zrobiła.
No to jest już taki utwór bardziej zaawansowany.
No widzę właśnie, że on jest dosyć bardzo zaawansowany. Dobra, dzięki. Myślę, że nic trudniejszego już nie dam rady zagrać.
Cześć.
Cześć.
Robienie na drutach to twoje hobby, prawda?
Tak.
Jak to się stało, że się tym zainteresowałeś?
Mama zaczęła robić na drutach i po prostu zainteresowałem się, bo lubię takie artystyczne różne rzeczy. Tutaj mam taką przepaskę albo opaskę, nie wiem jak to określić, na rękę z wyszywanym tutaj trójzębem. A można robić różne rzeczy na drutach. Niektórzy nawet nie mogliby się spodziewać. Większość myśli, że swetry i skarpety.
No właśnie.
A można by było zrobić na kapelusz, nad którym właśnie, jak wspominam, pracowałem.
Masz na myśli taki kapelusz z rondem i w ogóle to nie będzie opadało?
Tak. Tak. Próbowałem, ale miałem za miękką wełnę, więc staram się znaleźć bardziej taką sztywną, bardziej taką szorstką. Musisz tak złapać, położyć tak, pod kciukiem,
Ojej.
tędy i musi powstać tak.
Nie wiem, czy to zapamiętam. Dobra. Czyli robię tak.
Trening czyni mistrza.
Tutaj.
Pod kciukiem,
Pod kciukiem.
od dołu się wkłada.
A jak ja wsadziłam?
Od góry.
A. Od dołu powiadasz. No dobra, czyli tak. I dalej co?
Tutaj pod tym i przez kciuk górną część.
Pod tym. Przez kciuk. Tak.
Tak.
Dobra.
I się zaciska i powtarza się tak cykl kilkukrotnie.
Coś chyba poszło nie tak. Popsułam. Napraw. No widzisz, mi też po 15 minutach dobrze pierwsze oczko wyjdzie.
Trzeba przełożyć. Tu sobie najlepiej odgarnąć palcami i najlepiej w dwóch rękach robić już po przełożeniu. Każdy może robić na drutach, zależy tylko od tego, czy ktoś ma czas i czy chce.
To co ci daje robienie na drutach?
Pomaga na skupienie, na koncentrację, na wyciszenie, zapanować nad emocjami. Taka trochę medytacja.
Hej!
Cześć.
Zapraszam.
Dzięki. Wow. Tyle tego masz. Wiedziałam, że się interesujesz Miraculum i tak dalej. No,
Można to nazwać moją pasją albo hobby.
albo psychopasją.
Tak, dokładnie. No, ogólnie jest dwójka superbohaterów, którzy się znają w swoich prawdziwych tożsamościach, ale nie wiedzą, że są tymi superbohaterami. I jako właśnie Biedronka i Czarny Kot walczą przeciwko Władcy Ciem. Jest tam połączenie kilku rzeczy, które bardzo lubię w filmach i serialach.
Bajce.
Superbohaterowie, wątek miłosny, tajemnica.
Co to jest? To tutaj podpisy jakieś, rysunki?
To autografy twórców.
O, a skąd oni są? Bo tutaj chyba Francja.
Tak, są z Paryża, dokładnie. I tu masz podpis Thomasa Astruga, a tu Winniego Payne'a. Chciałabym pójść w przyszłości na aktora głosowego. I właśnie to jest takie moje marzenie i chciałabym właśnie dubbingować takie postacie.
Chciałabyś na przykład dubbingować Biedronkę. Wiem, że ona ma pewnie inny głos, ale...
Tak, bardzo bym chciała, to jest takie moje marzenie. O, tu mam strój. <laughs>
Dużo tego tam jest. Myślałam, że to jest tylko ten strój.
Tak, bo to jest jeszcze mojego brata strój. On miał w tym roku. Tak, on był...
Twój brat też to uwielbia?
No nie tyle uwielbia, tak naprawdę ja go zmusiłam.
Możesz mi się w tym pokazać?
Tak, pewnie.
Fajnie wyglądasz. Biedronka ma naprawdę niebieskie włosy?
Tak.
Chciałeś mnie zabić.
Tak.
Dlaczego chciałeś mnie zabić?
Ponieważ złapałaś moją piłkę.
I tak sobie odbijasz całymi dniami, rozumiem.
Nie, nie całymi dniami, aczkolwiek długo.
No więc jak długo grasz już w tenisa?
7 lat.
To długo, bardzo długo.
Owszem.
I nadal nie nauczyłeś się porządnie celować. Jak w ogóle wygląda wasz trening? Przychodzicie tutaj i po prostu gracie, czy macie jakąś teorię?
Trening ogólnie rozpoczyna się od tak naprawdę luźnego odbijania, później tak bardziej na technikę.
Masz jakieś osiągnięcia, medale, puchary, coś wygrałeś?
Tak, wiele rzeczy wygrałem, wiele pucharów wygrałem, wiele turniejów wygrałem.
B.
Bardzo lubię grać w tenisa.
D.
Drużynowy sport.
K.
Kacper. W. Wimbledon, czyli najlepszy turniej tenisowy.
Najlepszy turniej tenisowy. Dlaczego najlepszy turniej tenisowy?
Najbardziej prestiżowy, a ja lubię to słowo.
Chciałbyś tam pojechać?
No, fajnie by było.
C.
Czy byś chciała zagrać w tenisa?
Tak, jasne.
Ze mną?
Mogę spróbować.
To chodź. No to to jest twoja rakieta tenisowa od teraz. No i żeby odbić poprawnie, musisz dobrze ją trzymać.
No.
Więc spróbuj tak stanąć i tutaj tak jak ja. Musisz tak, tak i tak. <laughs> Też nie.
Tak.
Tak, puść, ale nie mocno, nie uderzaj o ziemię, tylko puść piłkę po prostu. No jeszcze raz spróbuj. No już lepiej, teraz tak jak wtedy, spróbuj bardziej od dołu do góry, a nie od góry do dołu.
Nie.
No. No i prawie przeszło.
No i prawie przyszło.
No to były podstawy, więc jej na razie chyba znać nie musisz.
Zagrajmy!
Spróbuj nie tak stać, tylko od razu tutaj, tak niżej rakietę i tylko tutaj lub tutaj. Na razie tu, bo nie wiesz, gdzie poleci. Tak. O. Teraz podejdź. No, przeszło. No, naprawdę świetnie ci poszło.
Dziękuję.
Jak na pierwszy raz jestem pod wrażeniem.
Ja też. To jest moja nowa pasja, jest wspaniałe.
Tak? Będziesz chciała powtórzyć?
No jasne. Nie, to...
To jak coś, to zawsze wiesz, gdzie mnie szukać.
A ty jakie masz hobby?